Cześć, nazywam się Anny. W tym filmie chcę podzielić się moimi doświadczeniami z używania glikotrilu w ciągu dwóch miesięcy i mam nadzieję, że pomoże Ci to zdecydować, czy warto go kupić, czy nie. Po pierwsze, jeśli naprawdę chcesz kupić glikotril, bądź bardzo ostrożny ze stroną internetową produktu, ponieważ w internecie jest wielu szarlatanów sprzedających kopie produktu. Aby Ci pomóc, zostawię oficjalną stronę glikotril poniżej w opisie filmu. Tak więc zdecydowałem się na zakup suplementu glikotril, ponieważ miałem do czynienia z trudnościami w gojeniu się drobnych ran z powodu wysokiego poziomu glukozy, a także problemy z niekontrolowanym przyrostem masy ciała, zaburzeniami widzenia i brakiem energii i już czułem się bardzo źle, więc postanowiłem spróbować. I w zasadzie glikotril zawiera wiele witamin i innych związków, które służą do leczenia glukozy we krwi, poprawia metabolizm, normalizuje ciśnienie krwi i to znacznie poprawiło moje samopoczucie, wyeliminowało bóle i dyskomfort, które odczuwałem. Byłem bardzo niezdecydowany co do zakupu glikotrilu, ale kiedy zalogowałem się na stronie, zobaczyłem, że ponad dwadzieścia tysięcy osób stosowało glikotril i wyniki były dość niezwykłe, więc pomyślałem, że może to zadziałać również dla mnie. To, co naprawdę spodobało mi się w glikotril, to fakt, że jest on w stu procentach naturalny i bardzo prosty w przyjmowaniu. Jego prawidłowe stosowanie pomaga normalizować poziom glukozy, sen, poprawia gojenie się ran, zatrzymuje dyskomfort, a także pomaga kontrolować wagę. Przyznaję, że korzyści finansowe są bardzo dobre i atrakcyjne, biorąc pod uwagę wysokie koszty leczenia. Spędziłem lata z tym problemem i skończyłem pozbawiając się wielu dobrych chwil z obawy przed jedzeniem słodyczy i zachorowaniem. Teraz, kiedy jestem leczony glikotril, czuję się znacznie lepiej i jestem zadowolony z rezultatów. Glikotril jest tak dobry i udowodniono klinicznie, że działa bez względu na wiek, stan zdrowia czy nasilenie problemu. Tylko ci, którzy przez to przeszli, wiedzą, jakie to trudne, a ja bardzo martwiłam się tym moim problemem. Nienawidzę chodzić do lekarza i jestem pewien, że nie miałbym pieniędzy na leczenie, ale dzięki glikotril wszystko jest teraz w porządku. Poprawiłem problemy, które tak bardzo mi przeszkadzały, mój sen jest lepszy i zdrowszy. Bądź ostrożny z tym, co mówią tutaj w internecie o glikotril. Mówiąc, że dostaniesz wyniki bardzo szybko, kiedy to naprawdę zależy od każdego organizmu. Niektórzy ludzie widzą zmiany szybciej, podczas gdy inni mogą trwać dłużej. Aby zobaczyć wyniki, to nie dzieje się cudownie, trzeba zrobić prawidłowe leczenie co najmniej dwa miesiące, aby mieć wyraźne wyniki. Najfajniejsze jest to, że glikotril Original jest naturalny, nie ma skutków ubocznych i został odpowiednio przetestowany i zatwierdzony. Ale ostrzegam ponownie, należy być bardzo ostrożnym z oszustami w internecie, którzy próbują sprzedawać fałszywe produkty ze zmienionymi formułami, które mogą jeszcze bardziej zaszkodzić zdrowiu. Oficjalną stronę glikotril zostawię poniżej w opisie filmu i w pierwszym komentarzu. Mam nadzieję, że pomogłem z tym filmem, a jeśli pomógł Ci, zostaw polubienie i podziel się z kimś, kto chce poprawić zdrowie za pomocą naturalnego suplementu, uścisku i do zobaczenia wkrótce.